O, jedziemy, zobaczymy, czy kontrole są między holenderską a niemiecką granicą. Bo trąbią w telewizji, pozamykali granice. No, to się przekonamy. Jaki to pakt mają z Holandią? Bo mi się wydaje, że jest otwarta. Zbliżamy się do granicy. Holandia, Niemcy. Ograniczenie do stówki od szóstej do dziewiętnastej. Mamy osiemnastą trzydzieści sześć. No i widzę Shella. I nic nie widzę. Dobra, łykniemy jeszcze ciężaróweczkę. I co? Ciężarówka zjechała. A kontroli nie ma. Proszę bardzo. Granica niemiecko-holenderska. Brak kontroli. Proszę. Bundesrepublik Deutschland. O. Tyle to z tych kontroli. Pozdrawiam. A może jeszcze coś nagramy. Tak to wygląda.